94,8 FM. Tu twoje nowe radio. Radio Na Stoku. Słuchasz Radia Na Stoku 94,8 FM. Czas na wiadomości.
Można już składać wnioski o bon energetyczny. Uwaga na oszustów. Dziś w Warszawie obchody rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Utrudnienia w ruchu również w związku z koncertem Taylor Swift na Stadionie Narodowym. Dorota Wertycka. Dziś ruszył nabór wniosków o wypłatę bonu energetycznego. Resort Klimatu i Środowiska ostrzega przed oszustwami.
Zatrzyma się na minutę. Jest specjalny informator dla uczestników koncertu, również oczywiście w języku angielskim.
Urzędnicy podpowiadają, że najlepiej w tym czasie po Śródmieściu poruszać się komunikacją miejską. Byli wiceprezydent.
Przestrzega szefowa resortu klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska.
Pojawiają się różne oszustwa, które polegają na tym, że wyciąga się 1000 zł od obywatela, gwarantując w zamian za to niższą cenę energii.
A wnioski można składać poprzez system mObywatel, zdalnie i w jednostkach samorządu terytorialnego. Będą one przyjmowane do końca września.
Nie ma żadnej potrzeby wpłacania żadnych pieniędzy na ten cel, bo to są pieniądze dystrybuowane od państwa do obywatela, a nie od obywatela do państwa.
Resort klimatu szacuje, że o bon może ubiegać się nawet 3,5 miliona gospodarstw domowych w kraju.
Uroczystości rocznicowe, godzina W, marsz i koncert amerykańskiej gwiazdy Taylor Swift na Stadionie Narodowym. Dziś sporo wydarzeń, które zmieniają organizację ruchu w Warszawie. Na godzinę W, czyli 17, oprócz wycia syren zaplanowany jest też start zgromadzenia z Ronda Dmowskiego na Plac Krasińskich. Trasa częściowo pokrywa się z drogą prowadzącą na stadion, gdzie o 19 zacznie się koncert Taylor Swift, mówi rzeczniczka ratusza Monika Wojt.
Na naszą prośbę został do każdego uczestnika koncertu wystosowany mail z taką informacją, czego należy się spodziewać w mieście w tych dniach, na czym polegają obchody powstania, żeby też nie wzbudzić pewnego niepokoju w momencie, kiedy zapłoną race, zawyją syreny i miasto zatrzyma się na minutę. Jest specjalny informator dla uczestników koncertu, również oczywiście w języku angielskim.
Urzędnicy podpowiadają, że najlepiej w tym czasie po Śródmieściu poruszać się komunikacją miejską. Byli wiceprezydenci Gdyni bezprawnie dostali odprawy po przegranych wyborach. To wynik kontroli w urzędzie przeprowadzonej przez radną gdyńskiego dialogu Natalię Kłopotek-Główczewską. Sprawdziła, jak pokonany w wyborach prezydent pożegnał swoich następców.
Prezydent Wojciech Szczurek podjął decyzję o wypłaceniu 3-miesięcznych odpraw w wysokości 54 tysięcy złotych każda.
Problem w tym, że odprawy powołanym zastępcom prezydenta się nie należą, poza kilkoma wyjątkami.
Na przykład grupowe zwolnienia, czy mocna reorganizacja struktur, likwidacja stanowiska, ale nie w przypadku odwoływania wiceprezydentów.
Nowa prezydent Gdyni zajmie się tą sprawą, gdy wróci z zagranicznej delegacji.
Jedyna w Polsce okrągła kładka dla pieszych idzie do remontu. W centrum Rzeszowa ruszyły prace przy pieszym rondzie imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Roboty mają się odbywać głównie nocą, żeby nie powodować dodatkowych utrudnień na jednej z bardziej zatłoczonych ulic miasta.
Po prostu zablokuje się centrum miasta. Korki tam są bez żadnych robót drogowych, a jeżeli coś tam będzie, jakieś zwężenia drogi, ulice, będzie bardzo źle.
Nie jest źle, no dobrze, że robią jakieś remonty, cieszymy się z tego.
Te auta będą musiały się gdzieś przenieść.
Prace mają potrwać do końca listopada.
Radio na Stoku 94,8 FM. Zawsze najświeższe informacje. Pogoda na Stoku 94,8 FM.
Na brak słońca nigdzie nie powinniśmy dziś narzekać, choć miejscami może się chmurzyć, zwłaszcza na południu i południowym zachodzie. Tutaj też może popadać, a miejscami również burze lokalnie z gradem. Na termometrach od 23 do 27 stopni, a na południu i w centrum do 31, nad samym morzem około 20.
Muzyka uwielbiana przez Białostoczan. Tylko ważne tematy. Doskonała rozrywka dla całych rodzin. Nie zjeżdżaj ze stoku. Pozostań na szczycie. Radio na Stoku na 94,8 FM.
Tiene buena puntería.